Prosimy Jego Ekscelencję księdza biskupa Andrzeja Jeża, ordynariusza diecezji tarnowskiej, o zabranie głosu.
Proszę Państwa, w dziejach ponad tysiącletniej historii Polski rolnicy zawsze byli dziećmi gorszego Boga. Na czym to polegało? Żyli sobie jak gdyby w swojej klasie, często bardziej lub mniej doceniani, czasem wykorzystywani, nadużywani. Owszem, udawało się ich włączyć w wielkie bitwy historyczne, chociażby całą kampanię kościuszkowską, czy próbowano włączyć ich w powstania narodowe dziewiętnastego wieku. Wydaje się, że wreszcie zostali docenieni i zauważeni właśnie w osobie Wincentego Witosa. I wydaje mi się, że to jest postać, która wyniosła na piedestał środowisko rolników, ludzi związanych z ziemią, chłopów w tej długiej historii tradycji polskiej. To jest bardzo ważne wydarzenie, bo nie czujemy się dziećmi gorszego Boga. Nie czujemy dlatego, że ja się wywodzę tak samo z tego środowiska. I wiem, co to znaczy ciężka praca na roli. Kiedy jeszcze w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych pracowaliśmy niemal jak w okresie siedemnastego wieku, bo jeszcze tymi rękami kosiłem rano trawę, niemal wymiotując z głodu przy olbrzymim wysiłku. A później, gdy przyszły żniwa, trzeba było bardzo ciężko pracować w skwarze, aby wreszcie po długim procesie jeszcze młynkowania ręcznie zobaczyć niewielką stertę zboża. Pytanie, czy to wszystko miało sens. Cieszę się, że byłem związany z tą ziemią. Jestem i rozumiem Wincentego Witosa, którego może dzisiaj niektórzy chcą wykorzystywać jako postać sztandarową dla osiągnięcia swoich celów. Ale on się obroni, dlatego że sam w sobie jest tą postacią, która przebija się przez historię.
Rozumiem, co to znaczy pochylenie się nad ziemią. Co to znaczy uczenie się pokory, bo praca na roli uczy pokory. Trzeba uwzględnić i warunki atmosferyczne, trzeba uwzględnić wiele innych wypadkowych, składowych, które spowodują, że będzie taki czy inny owoc ziemi. To uczy pokory, myślenia dalekosiężnego, uwzględniania wielu warunków, ale także uczy relacji z Bogiem. Bo jeżeli ta praca na roli była tak uzależniona od zmiany pór roku, od klimatu, od zapachu ziemi, od krajobrazów, to człowiek, który pracuje na roli, rzeczywiście doświadcza mistycznego spotkania z Bogiem. Może ono teraz trochę osłabło, gdy rolnik ma G P S, siedzi może pod gruszą i traktor sam zawraca na potężnym polu y, gospodarstwa i sam wykonuje tę pracę. Ale zawsze jednak rolnictwo będzie doświadczeniem ziemi i zarazem nieba. Będzie doświadczeniem innej rzeczywistości. Myślę, że to jest bardzo ważne i to też charakteryzowało Wincentego Witosa. Silna wiara w Boga i świadomość, że tak wiele zależy od opatrzności Bożej. Dzięki temu już w przestrzeni politycznej był człowiekiem niezależnym. Człowiekiem, który szedł swoją drogą konsekwentnie. Nikomu się nie kłaniał. Przecież jeszcze w momencie niemal jego umierania, gdy kończyła się druga wojna światowa, jeszcze w jej trakcie proboszcz tej parafii, późniejszy proboszcz parafii limanowskiej, z którego się, z której się wywodzę, ksiądz Kowalski na spotkaniu z Witosem mówił mu Witos, że jeszcze Hitler zabiega o to, żeby przeciągnąć go na swoją stronę, żeby wykorzystać chłopów polskich do walki z najeźdźcą sowieckim, sowieckim najeźdźcą, który jest niebezpieczny, który wyzwala, zarazem wprowadza w niewolę. Ale Wincenty Witos był konsekwentny, nie ugiął się i taki pozostał. Myślę, że to też bardzo ważne dla nas, abyśmy budując nasze życie społeczne opierali je na systemie wartości, na Ewangelii, na prawie naturalnym, tak jak Wincenty Witos, bo wtedy zawsze wybieramy tę właściwą drogę w meandrach codziennego życia społecznego i politycznego, uzyskując olbrzymią niezależność.
Nie będąc niewolnikami, ale ludźmi wolnymi. I myślę także o przyszłości, która jest przed nami. Zmieniło się bardzo wiele. Tak jak powiedziałem, jeszcze uczestniczyłem w gospodarce niemal feudalnej, jeżeli chodzi o narzędzia. Dzisiaj te narzędzia są bardzo wyspecjalizowane. To jest zaledwie kilkadziesiąt lat. Ale czy stan polskiego rolnictwa się rzeczywiście poprawia? Zmieniła się sytuacja społeczna. Jeszcze w latach osiemdziesiątych i początek dziewięćdziesiątych mieliśmy chłoporobotników, którzy usiłowali zlepić tą polską ziemię. Czyli pracowali w zakładach pracy, ale te pieniądze, które uzyskiwali, zwłaszcza tutaj na terenie małopolskim, wykorzystywali, żeby ratować te małe gospodarstwa. Jeszcze były obrabiane. Proszę popatrzeć na nasze gospodarstwa małopolskie, nie tylko z lotu ptaka. Jak one wyglądają? Wiele ziemi leży odłogiem. Wiele ziemi leży odłogiem. A te, które są obkaszane, często należą do właścicieli, którzy nie mają nic wspólnego z rolnictwem, a tylko pozyskują dotacje rolnicze, nie produkując w ogóle żywności. Pytam, czy jest miłość do ziemi dzisiaj? Jaka jest nasza przyszłość jako rolników? Bo to zadecyduje także o różnych innych wymiarach naszego życia społecznego. Kiedy patrzymy na ziemię w Niemczech, kiedy ląduje samolot, chociażby i na lotnisku we Frankfurcie, czy w innych miejscach, widzimy takim lotem, powiedzmy, bardzo delikatnym, tuż nad ziemią, że każdy... Pamiętam jeszcze z dzieciństwa, będąc dzieckiem kułaków, byłem dzieckiem drugiej kategorii. Nie mogłem jeździć na wycieczki, a pozostała część moich kolegów, koleżanek mogli skorzystać z obozów. I rzeczywiście widzieliśmy, jak nam zabierają kawałek po kawałku tej ziemi. Całe osiedle nad torami w Limanowej jest między innymi w dużej części na naszym polu rodzinnym. Dziadek zawsze mi mówił, słuchaj, niezależnie od układu politycznego czy gospodarczego, jeżeli będziemy mieli ziemię, będziemy mieli wolność, będziemy wolni wewnętrznie. Dlatego życzę wam, żebyście mieli tego świadomość.
Ale proszę też o jedno, że trzeba budować właśnie jedność między sobą. Bo między innymi, gdy patrzę na rolników indywidualnych, są bardzo rozproszeni. Muszą chyba rozpocząć starania o to, żeby budować silne struktury, bo widzimy, że już sadownicy, tworząc spółdzielnie, stają się tak mocnym partnerem, że trzeba się z nimi liczyć. I wydaje mi się, że trzeba także pokonać różnego rodzaju pośredników, którzy wykorzystują ciężką pracę rolników przez to, że będziecie tworzyć sami mocne, silne struktury, które pozwolą wam osiągnąć przyzwoity zysk i nadać pracy rolnika jej właściwą godność i wielkość i szacunek. Szczęść Boże!